Cześć, jestem Adam Gadam. To drugi filmik. I dzisiaj będę nagrywać o Minecrafcie. Okej. Bierzecie taką skrzynkę, o taką, taką różną, nie taką normalną, tylko o taką. Bierzecie crafting i dajecie na, na skrzynkę, crafting dajecie, niszczyć, e, usuwacie albo nie wiem. Bierzecie księgę i idziecie. I kiedy przyszliście i oni pytają, o co masz księgę, a ty nie musisz po prostu stawiać i patrzeć, naciskasz na to i ci już pisze, co tam jest. Okej.